Ewangelia jest niesamowita. Dlaczego? Pan Jezus chodzi po Galilei, głosi Ewangelię Królestwa, chodzi od wioski do wioski, zostawia swoje rodzinne Nazaret i idzie do Kafarnaum, do małej miejscowości nad jeziorem. I mieszka tam u Piotra. Robi się zamieszanie. Dlaczego? Dlatego, że wszyscy słyszą, że jest tam uzdrowiciel. Ten, który leczy wszystkie choroby. Więc ludzie przychodzą pod dom Piotra, pukają do drzwi i mówią: wyjdź, wyjdź, uzdrów nas. I pewnie kroniki tego miasta by zapisały, że pojawił się taki uzdrowiciel zwany Chrystusem, który uzdrawiał wielu ludzi i wielu ludzi odmieniło swoje życie po spotkaniu z tym niezwykłym człowiekiem. Ale Jezus dodaje tutaj właśnie jakieś takie ważne zdanie, że nie tylko mu chodzi o to, żeby ci ludzie zostali uzdrowieni z tych chorób, ale mówi: nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. I teraz my chcemy być uczestnikami tego Królestwa. Jak wygląda Królestwo Niebieskie? Zewnętrznie się nic nie zmienia. Nadal jest zimno, nadal jest śnieg, nadal jest niebezpiecznie, nadal wojny toczą się na świecie i wszystko nas przygnębia, ale serce nasze jest przemienione. Dlaczego? Bo Chrystus w tym wszystkim uczestniczy i On jest obecny. Czyli ciemności zalewają nasze życie, wszystkie złe informacje do nas docierają, ale nie jesteśmy przygnębieni, nie jesteśmy zduszeni tym wszystkim. Dlaczego? Bo wewnętrzne światło, które pochodzi od Chrystusa, z naszej wiary, sprawia, że dostrzegamy obecność Królestwa Bożego, które pośród nas jest. I teraz na czym polega nawracanie się? Nie na tym, że ja teraz się zepnę i będę przestrzegał 10 przykazań, nie będę robił niczego złego. Ale nawracanie się polega na tym, że ja mam wiarę, że to Królestwo z tego mojego serca może promieniować i że Chrystus jest obecny w moim wnętrzu. I za każdym razem, kiedy ja myślę, że muszę coś jeszcze zrobić, żeby polepszyć ten świat i jak polepszę ten świat, to Bóg zacznie dopiero w tym świecie egzystować i zacznie być widoczny, jest błędną drogą. Nawracanie się polega na tym, że ja dostrzegam obecność Chrystusa w ciemnościach mojego życia. I drugie czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, które jest bardzo ważne i fundamentalne. Wykorzystujemy je zawsze, mówiąc o Kościele, dlatego że w naszym Kościele ciągle szukamy jedności, jedności. Wbrew pozorom szukamy tej jedności, mimo że ciągle władza nas pociąga i chcielibyśmy innymi wstrząsnąć i powiedzieć: na kolanach przyjdźcie do nas i uznajcie naszą prawdę, to jednak w duchu Pan Bóg cały czas nas powołuje do tego, żebyśmy szukali tej jedności w Kościele. I proszę zobaczyć, co pisze Paweł.
Upominam was, bracia, w imię Pana Jezusa Chrystusa, abyście żyli w zgodzie i żeby nie było wśród was rozłamów, abyście byli jednego ducha i jednej myśli. No i później Paweł tutaj cały czas właśnie mówi o tym, że niektórzy mówią, że nas Paweł nawrócił, nas Chrystus nawrócił, nas Apollos, Piotr. Czy Chrystus jest podzielony? Zadaje pytanie Paweł. Czy Paweł został za was ukrzyżowany? Czy w imię Pawła zostaliście ochrzczeni? Zobaczcie, to co przed chwilą powiedziałem, nawracanie nasze polega na tym, że my dostrzegamy Chrystusa. Czyli nie chcemy iść żadną inną drogą, nie chcemy skupiać się na mało ważnych sprawach. Nawet moralność, która wydaje się nam taka ważna, nie jest tak ważna jak to, żeby dostrzec Chrystusa i Go zauważyć w naszym życiu. I Paweł w tym liście to samo mówi. Nie zwracaj uwagi na Pawła, nie zwracaj uwagi na Piotra, na innych, nie szukaj jakichś innych dróg, tylko Chrystus się liczy, bo On umarł za ciebie na krzyżu i On jest zmartwychwstaniem i życiem. I jak zastanawiamy się, jakie jest zadanie naszej wspólnoty, co byśmy chcieli osiągnąć we wspólnocie, to nic szczególnego. Jedynym naszym zadaniem we wspólnocie jest miłość wzajemna. I oczywiście, że możemy kochać Boga abstrakcyjnego, który jest w niebie, ale Bóg tego nie chciał, Jezus tego nie chciał, tylko po to przyszedł jako człowiek tutaj na ziemię, żebyśmy kochali Jego, namacalnego, człowieka, który był obok nas. I ludzie 2000 lat temu nie uwierzyli w to. Nie mieściło im się w głowie. Jak? Ten Jezus z Nazaretu, którego rodziców znamy, ten, który jest taki zwyczajny, on jest Bogiem? Bluźni. Ukrzyżujmy go. Pozbądźmy się go. Bo my przecież mamy wielkiego Boga, który zasiada na wysokościach. Mamy wielkiego Boga, który nas sądzi. Mamy wielkiego Boga, któremu trzeba składać ofiary i którego trzeba ciągle błagać o to, żeby zmiłował się nad nami. To nie jest możliwe, żeby taki człowiek był Bogiem. I w naszej wierze zakładamy, że w każdym człowieku przychodzi do nas Bóg. W każdym. Dlatego, że nie chcemy popełnić drugi raz tego samego błędu, że zlekceważymy kogokolwiek, przez którego mógłby Bóg do nas przemówić. Nie chcemy po raz kolejny ukrzyżować Chrystusa, który przyjdzie na ten świat. I to jest niezwykłe, że jak sobie uświadamiamy, kto siedzi pośród nas, no to właśnie siedzą ludzie, którzy są po rozwodzie i ci, którzy trwają w małżeństwie. Siedzą ci, którzy mają dzieci, którzy pragną mieć dzieci, którzy nie mogą mieć dzieci, którzy są w ciąży. Siedzą ci, którzy Mają jakiś stopień niepełnosprawności i ci, którzy tego stopnia niepełnosprawności nie mają. Siedzą ci, którzy mają wielkie wille i są super samochody i ci, którzy nie mają nic. I wyciągają rękę i proszą o pomoc. Siedzą ci, którzy mają depresję i ci, którzy sobie świetnie radzą w życiu swoim. I siedzimy tu razem. I nie może przyjść nam do głowy żaden pomysł taki szalony, co jakiś czas w historii ludzkości się rodzi, że ktoś stoi nam na przeszkodzie do naszego szczęścia i skoro ktoś nam stoi na przeszkodzie do naszego szczęścia, to powinniśmy tych osób się pozbyć. I jak ich się pozbędziemy, to wtedy nastanie sprawiedliwość, miłość, pokój i wtedy będziemy wszyscy żyli. To nie jest chrześcijaństwo. I nigdy byśmy nie chcieli, żeby w kościele ktokolwiek wykluczał kogoś, kto ma dredy, kogoś, kto ma tatuaże, albo tego, co zupełnie nie pasuje, nie wiem, systemem myślenia czy życia do naszej wspólnoty. Chrystus zostawił nam jedno zadanie, abyśmy budowali jedność w Nim, abyśmy potrafili kochać siebie wzajemnie. I jest to bardzo trudne, dlatego że człowiek ciągle by chciał tego drugiego poprawiać i ciągle mu powiedzieć, że jeszcze to jak zmienisz, to już będziesz super. I dlatego jesteśmy tu po to, żeby przyjmować Pana Jezusa, żeby uczyć się od Niego pokory, żeby to światło wewnętrzne, które jest w nas, właśnie powodowało, że ja jestem w stanie kochać te ciemności, które są dookoła mnie, bo światło wewnętrzne rozpala moje serce do tego, że jestem w stanie to wytrzymać. Nie chciejmy, żeby coś z zewnątrz przychodziło do nas. I że dopiero jak zmienimy to czy tamto, jak to zacznie inaczej funkcjonować, to dopiero będziemy szczęśliwi. Nie. Chrystus mieszka w naszych sercach. Chrystus mieszka w naszym wnętrzu. On chce nas zintegrować, On chce zbudować jedność między nami i chce, żeby chrześcijanie stali się świadectwem jedności w tym świecie, żebyśmy byli iskrą, która zapala ludzi do jedności i żebyśmy potrafili w to mocno uwierzyć, że tacy właśnie jesteśmy.